Witajcie na moim kanale po bardzo długiej przerwie. Dzisiaj przychodzę do Was z testem kaszmirowego sweterka, ale nie tylko. Otóż jakiś czas temu odezwała się do mnie firma Mahogany, produkująca ubrania i akcesoria kaszmirowe, z zapytaniem, czy nie zechciałabym przetestować ich sweterka kaszmirowego. A że w mojej głowie od dłuższego czasu krążył golf kaszmirowy, uznałam, że chętnie podejmę się tego zadania. I zgadnijcie, jaki model ta firma zaproponowała mi właśnie do testów. Otóż golf i dokładnie taki, jaki miałam w swojej głowie, więc tym bardziej chętnie uznałam, że zobaczymy, co z tego będzie. Dodatkowo jeszcze ta firma zaproponowała mi do testów szalik. Zanim jednak pokażę Wam dokładnie, co dostałam, ponieważ część już widzicie, oraz przejdę do testów, to opowiem Wam nieco na temat tego sklepu internetowego. Otóż na ich stronie, a w zasadzie na stronie sklepu mahogany kropka p l znalazłam informację, że jest to słowacka firma, resztę Wam już przeczytam. Większość produktów z kaszmiru, które oferujemy w naszym sklepie internetowym, jest wyrabiana w Nepalu na przedgórzu Himalajów. Właśnie tam rozpoczęła się historia kaszmiru i tkaczy, którzy rozsławili go jako jedno z najdroższych, a jednocześnie najpiękniejszych tkanin naturalnych. Zakład wytwórczy, z którego pochodzi odzież kaszmirowa oferowana w naszym sklepie internetowym, znajduje się niedaleko Katmandu. Zatrudnia on najlepszych tkaczy, którzy do ręcznie wyrabianych paszmin wnoszą umiejętności, sztukę i tradycję pokoleń swoich przodków od wieków tkających paszminy w taki sam sposób. Oferowane przez nas produkty nie powstają więc metodami przemysłowymi na automatycznych liniach produkcyjnych, jak to ma miejsce na przykład w sąsiadujących z Nepalem Chinach. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na temat tej firmy, to oczywiście odsyłam Was bezpośrednio na ich stronę. Link do sklepu znajdziecie pod opisem filmu. Dobrze, ale czy warto zwrócić uwagę na ten sklep i jego produkty? Przejdźmy więc do tego, co dostałam. Jak widzicie na przebitkach, zarówno golf, jak i szalik były estetycznie zapakowane w folię. Tu nie mam tak naprawdę do czego się przyczepić, bo wszystko było dobrze zapakowane i szczelnie zapakowane. Uznałam, że dopiero nagrywając ten materiał na film rozpakuję obie te rzeczy, abyście mogli zobaczyć, w jaki sposób wysyłane są zamówienia. Po otwarciu, to co rzuciło mi się w oczy, to zupełnie różny splot golfa i szalika, a także różnica w ich grubości. A to wynika między innymi z ilości warstw przędzy, bo sweterek jest z dwóch warstw, natomiast szalik jest z czterech warstw. Pierwszym testem, który zrobiłam, było oczywiście sprawdzenie, czy obie te rzeczy są w idealnym stanie, to znaczy, czy nie ma zaciągnięć, dziur, czy braku połączeń oczek albo innych wad. Na szczęście okazało się, że zarówno sweterek, jak i szalik jest w idealnym stanie, co bardzo mnie uszczęśliwiło.
O co chodzi z ilością tych warstw oraz dlaczego zamarzył mi się sweterek kaszmirowy? O kaszmirze na pewno słyszeliście, a szczególnie kobiety. I kiedy pomyślicie o kaszmirze, to na pewno przychodzi Wam na myśl delikatność, miękkość, ekskluzywność. I tak właśnie jest, ponieważ kaszmir jest jedną z najdroższych tkanin, a w przypadku sweterków, szalików, dzianin. Wyroby kaszmirowe są niezwykle delikatne, miękkie, ale także przyjemne w dotyku, czy też przyjemne w kontakcie ze skórą. Okej, ale skąd ta cena i luksus? Otóż zbiory wełny kaszmirowej rozpoczynają się na początku wiosny, kiedy kozy kaszmirowe zaczynają zrzucać sierść zimową, która stanowi dla nich doskonałą ochronę przed bardzo silnymi mrozami występującymi w górskich płaskowyżach Himalajów. Tradycyjnie wełna była pozyskiwana, w zasadzie kłaki były zbierane z krzaków, ze skał, gdzie zostawiały je kozy, ocierając się i w ten sposób e, próbując zgubić tą sierść. Natomiast obecnie większość wełny kaszmirowej e, pozyskuje się z wielkich hodowli tych kóz, gdzie są one wyczesywane, a w zasadzie wyczesywana jest ta puchowa część sierści, która właśnie następnie jest poddawana obróbce, w zasadzie długiemu procesowi obróbki ręcznej. I już Wam powiem, a w zasadzie przeczytam Wam, na czym ten proces polega. Surowy kaszmir bierze się i sortuje. Z przędziwa wysnuwa się przędzę, która jest farbowana i suszona. Później odbywa się najważniejsze – tkanie. Efektem jest produkt końcowy o właściwościach zależnych od tego, czy powstał on w automatycznym procesie na linii produkcyjnej, czy też jest to tradycyjny wyrób ręczny. Do wyrobu przędzy używa się tylko wełny puchowej. Górna część sierści składa się bowiem z włókien zbyt twardych, nieodpowiednich do tkania odzieży. Warto dodać, że z jednej kozy pozyskuje się rocznie około stu pięćdziesięciu gram wełny kaszmirowej, co w skali światowej daje łącznie jedynie około piętnastu tysięcy ton. Tak więc kaszmir jest naprawdę rzadką i cenną tkaniną naturalną. I jeszcze dodam Wam, że z, że z owcy pozyskuje się około kilku kilogramów wełny rocznie, a to jak sami usłyszeliście przed chwilą, tylko sto pięćdziesiąt gram rocznie z jednej kozy. I to, co jeszcze przeczytałam, to na jeden, na jeden o przeciętnych rozmiarach sweter potrzeba wełny z trzech do pięciu kóz. Czyli widzicie, jaka jest przepaść i dlaczego kaszmir jest naprawdę luksusowym produktem. A przy okazji chciałam Wam powiedzieć, że jeśli chodzi o puchową część, to jest po prostu coś takiego, czyli To jest właśnie puchowa część. Nie jest to kaszmir, <laughs> ale jest to ta właśnie puchowa część sierści mojego kota. Jeżeli macie zwierzaki, to wiecie, że pod tą sierścią e, twardą, szorstką zawsze jest ta część taka fajna, puchowa. I tak samo jest w przypadku kóz kaszmirskich. Miałam Wam jeszcze powiedzieć, e, o co chodzi z tymi warstwami. Otóż e, ilość warstw, czyli na przykład, tak jak w przypadku tego sweterku, dwie warstwy, e, to są ubrania, które są całoroczne, to znaczy można je nosić przez cały rok, a nawet było napisane, że dwuwarstwowe sweterki można zakładać w chłodne dni lata, aczkolwiek podejrzewam, że bardziej zdadzą wtedy egzamin sweterki bez golfa. Czterowarstwowe rzeczy są to rzeczy, które są przeznaczone na jesień i wiosnę, a w przypadku, kiedy nie ma wiatru, nie ma mrozu, można nosić ten sweterek bez płaszcza czy bez kurtki. Ogólnie rzecz ujmując, im więcej warstw, tym ubranie jest cieplejsze. Dlatego też najcieplejsze są ubrania sześcio-, dziesięcio-, dwunastowarstwowe, które są przeznaczone na okres od późnej jesieni do wczesnej wiosny. I nawet przeczytałam, że dwunastowarstwowy sweterek kaszmirowy jest dwukrotnie cieplejszy niż sweterek wykonany z wełny owczej o tej samej grubości. Tak więc na luksus i cenę wełny wpływa między innymi dostępność oraz ilość pozyskiwanej wełny rocznie, długotrwały, ręczny proces obróbki wełny, delikatność, miękkość i przyjemność, jaką niesie kontakt wełny kaszmirowej ze skórą, a także oczywiście komfort termiczny. Przed zamówieniem zastanawiałam się, jaki kolor wybrać tego sweterka z golfem i uznałam, że w moim przypadku najlepiej sprawdzi się czerwień, ponieważ po pierwsze jest ponadczasowa, po drugie współgra jak najbardziej z moim typem urody, a do tego preferuję ten kolor w mojej garderobie. Oczywiście zastanawiałam się, który odcień czerwieni wybrać, ale uznałam, że właśnie Deep Red będzie idealne, chociaż na zdjęciu, powiem Wam szczerze, zaraz Wam pokażę, wygląda ona bardzo jaskrawie. Na szczęście, jak sami widzicie, ten sweterek jest dużo bardziej przygaszony, nie jest taki jaskrawy, a jego odcień nie jest ani zbyt zimny, ani zbyt ciepły. Jest, bym powiedziała, taki bardzo neutralny, w związku z czym będzie pasował do wielu typów urody. Ale aby lepiej Wam to zobrazować, co mam na myśli z tymi odcieniami czerwieni, przygotowałam trzy różne czerwone rzeczy. I już Wam je pokazuję i tłumaczę, o co mi chodzi. Jak widzicie, po prawej stronie jest szal czerwony, a w zasadzie bym powiedziała o takim kolorze jaskrawej czerwieni. Dalej jest rękaw kurtki w czerwieni o odcieniu malinowym, a więc chłodniejszym i oczywiście sweterek, który zamówiłam, który w przypadku, a w zasadzie w zestawieniu z tymi dwoma rzeczami wydaje się zdecydowanie zgaszony i bardziej neutralny.
Postanowiłam zrobić kolejny test i do tego testu wzięłam dwa szaliki, których metki sugerowały, że są to produkty albo w stu procentach kaszmirowe lub też kaszmirowe i oczywiście produkty ze sklepu Mahogany. I tak jak widzicie na przebitkach, pierwsza rzecz to szalik kupiony na szybko w Portugalii, aby mieć czym się okryć, bo było bardzo zimno, do tego padał deszcz, a ja byłam ubrana tak, jakby na zewnątrz było powyżej trzydziestu stopni. Druga rzecz do testów to szal męski, którego metka zdecydowanie mówi, że jest to w stu procentach szal kaszmirowy i w dotyku jest też niesamowicie miękki. I oczywiście trzecia i czwarta rzecz to produkty ze sklepu Mahogany, których metki zdecydowanie też sugerują, że są to produkty w stu procentach wykonane z kaszmiru. Test rozpoczęłam od pobrania włókien z każdej z tych rzeczy i zrolowania ich. Następnie zapaliłam świeczkę, a w zasadzie tea light, i przystąpiłam do testu spalania włókien i sprawdzania, jak się palą oraz jaki wydzielają zapach po spalaniu. Na pierwszy rzut poszedł męski szal, który, jak się okazało, stopił się. Było czuć lekko gdzieś tam w tle zapach palonego białka, czy też jak to inni mówią, wolą włosa, ale zdecydowanie widać było stopioną kulkę, co sugeruje, że jeśli jest tam jakakolwiek wełna, to jest ona w niewielkim procencie, a pozostała część, czyli ta główna część, to jest nic innego jak po prostu włókna syntetyczne. Jako drugie spaliłam włókna czerwonego szala, które jak widzicie stopiły się, a do tego kompletnie nie było czuć zapachu palonego białka. Następnie przeszłam do spalania włókien z szalika ze sklepu Mahogany, które pod wpływem ognia zmieniły się w łatwy do roztarcia popiół, a do tego dały intensywny zapach palonego białka. Na koniec były włókna oczywiście sweterka z golfem, też ze sklepu Mahogany, które tak samo jak włókna szalika spaliły się, dając popiół i zapach palonego białka. A teraz pokażę Wam na dłoni wszystkie spalone włókna, abyście zobaczyli, jaka jest między nimi różnica. I zapamiętajcie, że włókna syntetyczne topią się, czyli to, co zadziało się w przypadku bordowego męskiego szalika i czerwonego szala, zaś włókna naturalne pochodzące z wełny czy też z jedwabiu palą się, dając popiół, a do tego wydzielają zapach palonego białka, włosa. Wybierając sweterek musiałam wybrać nie tylko kolor, ale także i rozmiar. I tu uznałam, że wybierając rozmiar zasugeruję się szerokością klatki piersiowej. I tak znając obwód swojej klatki piersiowej wybrałam rozmiar M, chociaż zazwyczaj noszę S. A to dlatego, że uznałam, że jeśli będzie sweterek zbyt opięty na piersiach, to te włókna będą się rozciągać i będzie to wyglądało w pewnym momencie nieestetycznie. Natomiast jeżeli będzie trochę luzu w biuście, to będzie to zdecydowanie dużo lepiej wyglądało i na pewno ten sweterek będzie bardziej, powiedzmy, ponadczasowy.
Kolejny mój test to rozmiary przed i po praniu. I tak jak widzicie na przebitkach, zmierzyłam szerokość sweterka pod pachami i tu wyszedł rozmiar, a w zasadzie szerokość czterdzieści pięć centymetrów, czyli dokładnie tak jak było napisane w tabeli na stronie sklepu. Dalej uznałam, że sprawdzę długość od ramienia z przodu do dołu, która wyniosła pięćdziesiąt siedem centymetrów, długość rękawa, która wyszła pięćdziesiąt siedem, czyli o jeden centymetr mniej niż jest to podane przy rozmiarze M w tabeli, i długość tyłu sweterka, która wyniosła pięćdziesiąt pięć, czyli aż pięć centymetrów mniej niż podaje to tabela na stronie sklepu. Jeśli chodzi o ten wymiar e, tyłu sweterka, myślę, że ma bardzo duże znaczenie, ponieważ jeżeli e, ktoś jest wysoki, a szczupły, no to w tym momencie ten sweterek po prostu będzie za krótki. Natomiast przy szaliku zmierzyłam szerokość, która wyniosła dwadzieścia cztery centymetry, a więc o jeden centymetr mniej niż jest to podane na stronie sklepu, oraz długość frędzli, która w tym wypadku wyniosła osiem centymetrów. Jeśli chodzi o długość samego szalika, to tutaj nie sprawdziłam jej, ponieważ tak naprawdę byłam tak bardzo skupiona na tym, w jaki sposób szerokości się pozmieniają i długości sweterka, że nie przyszło mi do głowy, iż wymiary szalika czy wymiary sweterka mogą się nie zgadzać w tym, co jest w tabeli na stronie sklepu, czy też w informacjach po prostu na temat danych produktów. Tak więc po pomiarach przeszłam do kolejnego testu, czyli prania. I tutaj uznałam, że nie wiem, jak zachowają się te rzeczy, a w zasadzie ich kolory. Bałam się, że czerwony golf może puścić barwnik, w związku z czym postanowiłam, że golf upiorę oddzielnie od szalika. Nastawiłam na program Wool Silk temperaturę dwadzieścia stopni Celsjusza, osiemset obrotów na minutę i wrzuciłam sweterek wywinięty na lewą stronę, co jest bardzo ważne w przypadku właśnie prania wełen. Do prania użyłam Perwoll w płynie do wełny delikatnych włókien i tyle. Uwaga, teraz ważna rzecz, której nie nagrałam, a którą zrobiłam wbrew zaleceniom producenta. Otóż po skończeniu programu piorącego okazało się, że otworzyłam pralkę, a tam sweterek kompletnie mokry, tak jakby w ogóle nie doszło do procesu wirowania. W związku z czym włączyłam dodatkowo program wirowania, tyle że tym razem nastawiłam nie osiemset obrotów, a tysiąc dwieście obrotów, przy czym producent zaleca tysiąc obrotów na minutę maksymalnie. Następnie przeszłam do prania szalika, który do pralki wrzuciłam wraz z wełnianym sweterkiem. Program oczywiście Wool Silk dwadzieścia stopni Celsjusza, tym razem tysiąc dwieście obrotów na minutę, oczywiście znowu wbrew zaleceniom producenta. Niestety także i w tym przypadku okazało się, że pralka nie wywirowała prania, w związku z czym znowu nastawiłam dodatkowe wirowanie na tysiąc dwieście obrotów na minutę.
Zarówno sweter, jak i szalik suszyłam przez rozłożenie ich na płasko, na ręczniku z mikrofibry, rozłożonym na suszarce i oczywiście z daleka od kaloryferów. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, która mówi o tym, że mamy do czynienia z wełną, jest to, jaki zapach wydziela mokra wełna. Otóż e, mokra wełna po prostu pachnie mokrą sierścią, ale nie taką psią, tylko po prostu mokrą sierścią jakiegoś innego zwierzątka. W taki sposób na płasko zawsze suszę swoje wełniane sweterki i powiem Wam, że um, taki sweterek schnie mniej więcej e, w ciągu dnia. I jeszcze jedna ważna uwaga to to, że w tak mniej więcej po kilku godzinach po prostu ten sweterek odwracam drugą stroną, tak aby druga strona też miała e, kontakt powiedzmy z powietrzem i dzięki temu obie strony mogą równomiernie schnąć. Kolejnym testem oczywiście było założenie sweterka z golfem i wyjście w nim na cały dzień. Uznałam, że skoro tyle się mówi, pisze o kaszmirze, że on jest taki przyjemny, delikatny i tak dalej, to sprawdzę, czy rzeczywiście tak jest. I tym razem, chociaż zazwyczaj zawsze zakładam pod koszulkę, pod różne sweterki, bluzki, szczególnie wełniane, ponieważ niektóre z nich bardzo gryzą, to tu uznałam, że tym razem nic nie założę, zobaczę, jakie będą wrażenia i czy będzie mi ciepło. I powiem Wam szczerze, że po całym dniu noszenia tego sweterka mogę stwierdzić, że jeśli chodzi o komfort termiczny, to rzeczywiście było mi komfortowo, nie czułam zimna, było naprawdę mi tak przyjemnie. Natomiast jeśli chodzi o takie odczucia związane z tym, czy jest on przyjemny, to naprawdę, ale to naprawdę uwierzcie mi, że jest przyjemny, miękki i bardzo komfortowy w noszeniu. Powiedziałabym, że jest tak miękki, że mogłabym go codziennie nosić. To samo w przypadku szalika. Ten szalik jest tak mięciutki, że mogłabym po prostu opatulić się nim cała. Naprawdę, uwierzcie mi, cała mogłabym chodzić opatulona w tym szaliku. Kaszmir jest naprawdę bardzo wyjątkowy pod tym względem i jestem nim zachwycona. I jeszcze jedna taka uwaga, nie wiem, czy mi się zdaje, czy rzeczywiście tak jest. Mam wrażenie, że zarówno sweterek, jak i szalik po praniu stały się bardziej takie miękkie. Po tym jak e, otworzyłam opakowania z tymi dwoma rzeczami, to uznałam, że kurczę, to na pewno jest e, kaszmir, nie jest on tak mięciutki jak na przykład e, ten szaliczek bordowy, który Wam pokazywałam przy teście spalania. E, ale właśnie po praniu ten kaszmir, ten sweterek, ten szaliczek stały się zupełnie inne. Są dużo bardziej miękkie i przyjemne.
Czas teraz wrócić do testu z długościami, tym razem po praniu. Szerokość pod pachami czterdzieści pięć centymetrów, czyli nic się nie zmieniło. Długość w przodzie od ramienia do dołu pięćdziesiąt siedem centymetrów, czyli znowu bez zmian. Długość rękawa pięćdziesiąt sześć centymetrów, czyli skrócił się o centymetr. Długość tyłu pięćdziesiąt pięć centymetrów, czyli bez zmian. Zaś jeśli chodzi o wymiary szalika, to tutaj szerokość po praniu to dwadzieścia trzy i pół centymetra, czyli szerokość zmniejszyła się o pół centymetra, zaś długość frędzli to siedem centymetrów, czyli też te frędzle skróciły się po centymetrze. Powiem Wam szczerze, że w tym teście obie te rzeczy wypadły znakomicie, biorąc pod uwagę to, że nie zastosowałam się do zaleceń, czyli zrobiłam dwukrotne wirowanie na obrotach przekraczających ilość tych zalecanych. I patrząc na to, jak wyglądają te rzeczy, jak zmieniły się ich wymiary lub też się nie zmieniły, stwierdzam, że jakość tych produktów jest po prostu doskonała. Mam dla Was jeszcze w tym filmiku przykładowe stylizacje ze sweterkiem i szalikiem oraz niespodziankę, ale uwaga, to wszystko dopiero na koniec, bo jeszcze nie kończymy. To, co chciałam dodać, to decydując się na sweterek kaszmirowy, który ma Wam posłużyć na lata, bo, bo w końcu taka jest tak naprawdę idea luksusowych, dobrych jakościowo produktów, warto wybrać model ponadczasowy, klasyczny, który będzie spójny z Waszym stylem, ale także będzie pasował do, do całej Waszej kolorystyki, którą macie w garderobie, czy też kolorystyki Waszego typu urody. I pamiętajcie, że im prostszy model, ty, tym łatwiejszy jest do ogrania. To znaczy, że łatwiej dopasować ten model do zmieniającej się mody poprzez po prostu zmienienie dodatków, czy też dodanie różnych e, innych elementów stylizacji. Poza tym nie mogłam się powstrzymać i postanowiłam zrobić taki mały research, to znaczy sprawdzić ceny i składy sweterków znanych instagramowych sklepów oraz e, sklepów z markową odzieżą, to już takiej, z takiej wyższej półki, czyli bardziej tą ekskluzywną, bo skoro mam porównywać, to będę porównywać e, oczywiście kaszmir, który jest luksusowy, z czymś, to też powinno być teoretycznie luksusowe. I tak, jeśli chodzi o bardzo znany instagramowy sklep, to okazało się, że ma sweterki, które w swoim składzie mają tylko i wyłącznie akryl i poliamidy i kosztuje sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jeśli chodzi o mark- markowe sklepy, a w zasadzie markowe sweterki, no to tutaj ze składem było lepiej, powiedzmy, niż e, w przypadku tego na przykład instagramowego sklepu. Ale ten skład, jeżeli był, a w zasadzie jeżeli zawierał wełnę, to ta wełna nie przekraczała pięćdziesiąt procent, było czasami tam siedemnaście procent, ale ja uważam, że jeżeli jest poniżej pięćdziesięciu procent, to tak jakby tej wełny tam prawie wcale nie było. Natomiast e, w niektórych przypadkach oczywiście ten skład był lepszy, to znaczy były naturalne włókna albo przynajmniej naturalnego pochodzenia i wtedy te składy były na przykład sto procent bawełny, czy też siedemdziesiąt ileś procent wiskozy, ale jeśli wiecie, czym jest wiskoza i wiecie, czym jest bawełna, to zdajcie sobie sprawę, że ani bawełna, ani wiskoza nie nadaje się na zimę, ponieważ one nie tworzą komfortu cieplnego, to znaczy e, nie dają poczucia ciepła. I ceny tych sweterków są od siedmiuset złotych wzwyż, czyli siedemset, tysiąc pięćset, tysiąc trzysta, to zależy jaka marka i jaki sweterek z jakim składem. Więc porównując te dwie półki, to znaczy tu macie sto procent kaszmiru, a tutaj macie no, różne tam składy, no to zdecydowanie jakbym, jakby to ode mnie zależało, albo jakbym <laughs> mogła Wam polecić, to mając pieniądze, które chcecie wydać na coś luksusowego, zdecydowanie postawiłabym na jakość, a nie na nawet nie metkę, a na logo. Podsumowując testowane produkty oraz informacje, które znajdują się na stronie sklepu Mahogany, to co mogę stwierdzić to: produkty przyszły w stanie idealnym i bardzo szybko, bo w ciągu chyba trzech dni. Natomiast jeśli chodzi o kolorystykę, no to tutaj jest różnie, bo w przypadku tego sweterka na stronie jest, on jest bardziej e, jaskrawy, ale tak jak już nieraz Wam to wspominałam, ciężko jest określić kolor na podstawie tego, co widzimy w, na stronach sklepów, czy też nawet pewnie mój filmik, każdy z Was odbierze te kolory w zupełnie inny sposób, ponieważ to wszystko zależy od tego, na czym oglądacie, od obiektywu i tak dalej. Więc tu bardziej skupiłabym się na nazwach tych kolorów, ponieważ one rzeczywiście bardzo fajnie odzwierciedlają te kolory, ale też są najbardziej spójne. Więc kolor plus do tego jego nazwa. Jeśli natomiast chodzi o rozmiarówkę, no to tutaj radziłabym nie kierować się e, waszą typową rozmiarówką, czyli S, M i tak dalej, tylko zwrócić uwagę na szerokość w biuście. Myślę, że to jest najbardziej miarodajny wymiar, którym warto się kierować. I tak jak sami widzieliście na testach, niestety długość e, tego typu sweterków, nie wiem jak w innych, ale ten sweterek, jego długość i długość rękawów kompletnie się nie zgadzała z tym, co było w tabeli na stronie danego sklepu. I to samo jeśli chodzi o szalik, to tutaj te wymiary też się nie zgadzały. Nie wiem jak długość, na pewno nie zgadzała się szerokość. Zarówno szalik, jak i golf pomyślnie przeszły test spalania, bo w tym teście zapach czy też sposób spalania zdecydowanie sugerują, że są to w stu procentach wełniane włókna, natomiast delikatność, miękkość tych rzeczy sugeruje, że to jednak jest kaszmir, a nie wełna. Ilość ubrań Ilość modeli, ilość akcesorii wełnianych, a w zasadzie kaszmirowych, ale nie tylko, bo i wełnianych, bo tam są różne rodzaje wełny, jest naprawdę bardzo duża. Do tego wachlarz kolorystyczny jest niesamowity i jest dużo różnych rozmiarówek, z czym na przykład nie spotkałam się aż w takiej ilości w innych sklepach internetowych, które posiadają właśnie kaszmir, czy też na przykład w jednym ze sklepów stacjonarnych, dużych sklepów stacjonarnych w Warszawie, który sprzedaje wełnę. Jeśli chodzi o ceny w tym sklepie, to na początku muszę Wam e, przypomnieć <laughs> bardzo ważną rzecz. Ten sklep sprzedaje w stu procentach produkty kaszmirowe, więc rozpatrując ceny, trzeba wziąć pod uwagę, że kaszmir jest produktem luksusowym. Więc do porównania cen z tego sklepu muszę wziąć pod uwagę sklepy, które sprzedają także kaszmir stuprocentowy, czy też sklepy, które są sklepami uchodzącymi za ekskluzywne. Tu cenowo powiem Wam szczerze, że jest bardzo podobnie. Moim zdaniem jest tak, że po prostu zawsze, kiedy decydujecie się na dobro luksusowe, to miejcie gdzieś tam z tyłu głowy, że bardzo istotny jest skład tego, co chcecie kupić, a nie tylko i wyłącznie logo. I tu przyszedł czas na niespodziankę, którą Wam zapowiadałam. Otóż sklep Mahogany przyszykował dziesięć procent zniżki na swoje produkty na hasło D R Stylizuje. Ta zniżka będzie ważna przez tydzień czasu od momentu ukazania się tego filmu. Oczywiście hasło i wszystkie dane znajdziecie pod tym filmem w opisie. A teraz przyszedł czas na przykładowe stylizacje z tym kaszmirowym golfem oraz z szalikiem kaszmirowym. Nie będę Wam opowiadać o każdej z tych stylizacji, po prostu puszczę je Wam na koniec. Natomiast to, co mogę Wam powiedzieć, to stylizacje z golfem są oparte na trzech bazowych różnych typach spodni. Tak, spodni, ponieważ jestem miłośniczką spodni, a poza tym w tym momencie nie mam żadnej spódnicy, która by na mnie pasowała, więc tak, do tych stylizacji wybrałam spodnie szerokie, spodnie typu baggy oraz spodnie mommy jeans, a do tego jeszcze pod koniec e, pokazałam Wam, w jaki sposób można poza nałożeniem na szyję wykorzystać e, właśnie kaszmirowy szalik. I jeśli dotrwaliście do samego końca, to dziękuję Wam bardzo. To tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnym filmiku. A teraz rozluźnijcie się i po prostu obejrzyjcie sobie na spokojnie przykładowe stylizacje z kaszmirem.